Witam serdecznie. Dzisiaj mój sposób na okonie, na spinning. Dzisiaj będziemy łowili sobie na rzece Brdzie w samym centrum miasta. Dzisiaj pokażę przynęty, techniki i miejsca, w których możemy się spodziewać właśnie okoni tutaj o tej porze roku. Teraz tak, jeśli chodzi o przynęty, to najlepiej oczywiście sprawdzają się gumki. Na główce jigowej zwykłej boczny trok, dropshot nie ma to większego znaczenia. Obrotówki, inne blaszki raczej bym odstawił na cieplejszą porę. Teraz absolutnym topem są oczywiście takie małe główki typu tanty albo twisterki, coś w tym stylu. Teraz kolor przynęty. Ja mam akurat taką jaskrawą, ale dla mnie kolor akurat jest drugorzędny. Jak ma walnąć, to walnie. Ważniejszy jest właśnie typ przynęty oraz miejsce, w którym jesteśmy. Teraz miejsce numer jeden. Od razu zaczynamy z grubej rury. Są to oczywiście takie betonowe bloczki. Tam, gdzie jest głęboko, powiedzmy powyżej półtora do dwóch metrów, tam te ryby już się będą ustawiały, niekoniecznie takie bloczki. Mogą być również inne przeszkody. Będę łowił wzdłuż brzegu, bo tutaj, gdzie się znajduję, mamy ponad półtora metra tuż pod samym brzegiem. Także wbrew pozorom, rzucanie daleko przed siebie, tam gdzieś daleko, mam totalnie w dupie. Będę łowił tuż przy brzegu, także taka jest moja taktyka. Zobaczcie, co udało mi się tak złowić. U, jest, jest ładny okoń, słuchajcie. Jest ładny, zobaczcie. Okoń spod samej, tak naprawdę, o, drugi tam idzie. Ale jest ładny. Kurde. Okoń spod samego murku, zobaczcie. Nie opłaca się daleko rzucać. <clears throat> Jesienią trzeba szukać tuż przy murkach. Zobaczcie. Jest ładny. Już taki jak ręka. Naprawdę ładna ryba. Ale się nastroszył. Przepięknie. Tu spod samego murku oczywiście. I zasada jest taka, że jak jedną rybę stąd wyjąłem, to drugiej już nie wyjmę na pewno. Tak jest z okoniami, ale zaraz się o tym przekonamy. Jest, patrzcie, jest drugi. Ale jaja. <laughs> Ale ten maluszek. Kurde. O, wbrew tej mojej zasadzie jest drugi. Ale jaja. Fajna zabawa, jak na listopad, naprawdę. Okonie z otwartej rzeki, spoko. O. Taki maluszek, zobaczcie. Ale ładne kolorki. Idzie z powrotem. I tak się bawimy na boczny trok. Teraz łowię blisko z kilku powodów. Najważniejszy jest oczywiście powód zaczepów, ponieważ u mnie na rzece jest strasznie dużo zielska, mega dużo zaczepów.
Także łowiąc blisko, jestem w stanie dzięki temu, że woda jest bardzo przezroczysta, dojrzeć tą przynętę i ją spokojnie poprowadzić. A tak, jak rzucam ją powiedzmy na otwartą rzekę gdzieś dalej, to od razu praktycznie w każdym rzucie mam zaczep i nie widzę sensu, dla którego miałbym właśnie nie rzucać blisko, gdy te okonie właśnie stoją tuż przy murku, tuż przy brzegu. No i zobaczcie, tak jak tutaj jest miejsce, tu widać zielsko, ale tu jest taka malutka dziurka i w to pró- będę próbował podać przynętę. Oczywiście łowienie na rzece to są niestety straty w przynętach. O, jest, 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 jest. Są tam, są tam. Jest. Aj kurde. One za ciężarek łapią. Jest. Kurde. One siedzą tam, gdzie jest troszkę głębiej. Półtora metra wystarczy. Ja te branie tak naprawdę widzę. Jest. Nie wiem, czy było widać, ale przynętę jedną wypluł, a drugi za tym poszedł <laughs> i ją wziął. Oj. Dobra. Poszedł. Oj. Okonie biorą za ciężarek, ale teraz jest normalnie. Jest znowu malutki, ale ten pierwszy był mega duży. Aj, aj, aj. Jest. Powtórzył. Nie wiem, czy widzieliście, ale był się zmył i znowu. Jest. No taki rozmiar nie powala, ale był jeden ładny. I zobaczcie, też przynęta nie ma znaczenia, trzeba znaleźć odpowiednie miejsce. To odpowiednie miejsce jest tuż przy brzegu.